Ale nie bardzo widać inne walki, ja bym skręcał na, w kierunku baz przeciwnika.
W prawo, w prawo.
Bo tam jest akcja. No dwieście siedemdziesiąt, no. Jak masz włączony i tam ustawiony prawidłowo ten...
Dobra. No... Reali, realiz... O! Ktoś z lewej leci w przeciwnym kierunku.
No to idź na niego, ja jestem przy, przy tobie tutaj. Nisko czy wysoko leci?
Tylko to nie jest nisko. Piorun w niego walą. O, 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 zmienił kierunek. Jest na dwunastej teraz mojej, widzisz? Widzisz?
Nie widzę ciebie na razie tylko. A widzę go, wyżej, wyżej, wysoko jest, nie?
Jest, jest na mojej dwunastej, tak, tak, tak.
No zona F pięć, która...
O, dwa, dwa, goni. Wrzucił dopalacz albo rakietę. O, to był nasz. Słyszałem na S R S-ie splash.
Ja widzę przeciwnika.
Gdzie?
Kurczę, no idzie...
Na dopalaczu w górę poszedł, ale to mig.
Czekaj, czekaj, nie, jest nasz jeden. Fox tu.
Czy nie walisz we mnie czasem?
Fox tu. Dostał, splash.
<laughs> No, to było dobre.
Drugą rakietę dostał, widziałeś?
To było dobre, bo on, on za mną się lokował. Dobra, odbijam do tyłu.
Uff. Tam ich jest więcej, ale co oni robią?
Cztery. For, formują się. E, Thunderbolt.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ma mojej szóstej.
Nie widzę, jestem na swojej szóstej, ta... Ja cię widzę.
Puściłem flarę.
Tak, widzę, okej, widzę Thunderbolta, ucieka, ja zaraz do niego zejdę. trzydzieści sekund.
W lewym skręcie.
Dobra, dobra, ale nie wejdę na niego, nie wejdę za nisko, za wysoko jestem. To przejść na pra... Albo nie, manewruję już za blisko jest, walczę o życie. Ja spróbuję się ustawić.
On wytraci prędkość zaraz. O już, dobra.
Dobra, dobra.
Idzie w dół, dobra, jest twój.
Dobra.
Zszedł w dół.
Tak, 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 ja go widzę. Kręcimy się intensywnie. Nie wiem, czy mnie widzi.
No, już powoli traci prędkość. Uwaga!
Uff! <laughs> Dobra. Wracamy do naszego kolegi tutaj.
Jest pod tobą, jest pod tobą Thunderbolt.
Tak, tak, ja go widzę, ja go widzę. On już powinien być nasz teraz. Dopóki nikt się nie pojawi.
Ty strzelasz?
Tak.
Dobra, dobra. Pozwól, że też mu trochę przyłożę. Okej.
On ucieka.
Okay. <laughs> Dobra, dobra, cię widzę, widzę. Dawaj, dawaj, da, no dawaj go. Ładnie, ładnie, nie, nie walnij w drzewo. Uff.
On będzie katapultował się. Dobra, pali się. Skacze.
Widzisz, żeby skakał? Bo nie widzę, żeby skakał. O, skacze teraz dopiero. Dobra, rozglądamy się.
Zapaliłem go.
Dobra, super.
Trzydziechą.
Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, ale to jest szósta.
Kurde, nic nie widzę.
Powyżej ciebie dużo.
A no dobra. Kurde, nie mogę dogonić tego Thunderbolciaka. Jest nad Lesai, zaraz będzie...
Tak, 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 ale tam są dwa kontakty. Ty odbiłeś lewo, nie? Uciekłeś.
Jestem pod nim, na jego niskiej szóstej. Gonię go na maksa.
Hmm.
Dobra, flak o, o, zaczął go ostrzeliwać. A skubany, ale daje. Dobra, poszedł pionowo w górę, widzisz go?
Tu widzę raz, dwa, trzy, cztery kontakty widzę, wiesz? Nie wiem, kto jest kto. Cztery kontakty widzę. W góry idą dwa, trzy.
O, drugi Thunderbolt, mam szóstą.
No, mówiłem ci, mówiłem ci, mówiłem ci. Uważaj. Jeszcze są tutaj dwie B F-y oprócz ciebie, więc uciekaj, walcz życie. Ja ci teraz tam spróbuję pomóc. Co się stało? Dostałeś?
Oj, zapalił mi silnik. Dobra, skaczę.
No, sku skubaniec.
Dobra, masz go, jest twój.
Niekoniecznie. Dostał, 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 ładnie dostał. O, pali się. Pytanie, a ten gdzie jest ten drugi?
Pięknie. Zaraz ci powiem, wiszę na szmacie, masz czystą.
No, dobra, ten palący się, to co, zamierza tak lecieć do bazy?
Nie, wybuchnie zaraz, spokojnie.
Takie palące są najgroźniejsze.
Yy, Thunderbolt jest nad lotniskiem.
Okej, szukam.
W, w prawo, w prawo! O, leci w twoim kierunku Thunderbolt. Jest od strony lotniska, dolatuje do ciebie. Jest za tobą.
Okej.
Po twojej prawej.
Widzę, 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 widzę.
Skręca w twoim kierunku.
Ktoś do niego się dobiera.
Tak jest.
Ja jestem bardzo lekki w tym momencie, więc mi gówno zrobi.
Jest, jest jeszcze jeden Mustang w okolicy, ale daleko.
O, ktoś już się nim zaopiekował bardzo ładnie. Spada, ostrzeliłem mu ster wysokości. O, pięknie.
Dobra, dobra, uważaj, bo je, jest jeszcze jeden Mustang w okolicy, ale
Szukam.
tego Spita nie widzę w ogóle na w wodzie.
Ja go widzę, nurkuję, to będzie klasyczny boom zoom. Później uciekał na południe. To jest Thunderbolt, chyba nie Speed.
No nawet lepiej.
Nie, może Speed, przepraszam, dawno nie widziałem Speeda. Zobaczymy, czy mnie zauważy.
W którym miejscu się jesteś? Przeleciałeś na drugi brzeg?
Już. Tak, tak, tak. Zaraz mi statek zdejmie, zaraz mi statek zdejmie.
Oj, wy, wy, wycofuj się, wycofuj się.
Czekaj, bo już mam go pięć metrów ode mnie.
A, widzę, dobra. O, statek dostał, pięknie.
Dostał, odpadł mu, te skrzydło, uciekam.